Limanowa, pan Władysław Bieda.
Ekscelencjo, czcigodny księże biskupie, szanowny panie rabinie, szanowni państwo, wszyscy według godności pełnionych funkcji, witam państwa serdecznie. Witam państwa serdecznie tu w Limanowej, w tym miejscu, w którym dzisiaj chcemy, aby w sposób trwały została upamiętniona historia Limanowej. Pamięć ludzka jest rzeczą ulotną, przemijają pokolenia. Razem z przemijaniem pokoleń może pamięć również zaginąć. Dlatego też dobrze, że w tym miejscu, które było ostatnim miejscem przebywania, można powiedzieć, połowy mieszkańców miasta Limanowej w czasie II wojny światowej, spotykamy się, aby w sposób trwały upamiętnić to miejsce. Szanowni Państwo, historia jest fundamentem, naszym fundamentem. To na historii, na tych pokoleniach, które przeminęły, spoczywa i z nich wyrasta nasza teraźniejszość i na tym budujemy naszą przyszłość. Dlatego też bardzo ważną rzeczą jest, aby nasz fundament był pełny, abyśmy mogli mocno i pewnie budować naszą przyszłość. To w tym miejscu żyli współobywatele miasta Limanowej, którzy przez pokolenia wrastali w to miejsce, którzy byli sąsiadami, przeżywali tu dobre, radosne i smutne chwile, tak jak wszyscy obywatele naszego miasta. Historia niestety tak postąpiła z nimi tragicznie i dlatego dzisiaj ich wśród nas nie ma. Ale oni tworzyli część tej Limanowej. Dlatego jest ważnym, aby na trwale zostali upamiętnieni. Chciałem bardzo serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy pracowali nad tym i którzy przyczynili się do tego, żeby mógł powstać ten głaz pamięci z tablicą pamiątkową, ze wszystkimi informacjami.
Bo tak jak już mówiłem, jesteśmy winni tym wszystkim, którzy tu pracowali, którzy tu żyli, którzy tworzyli historię naszego miasta, aby zostali w naszej życzliwej pamięci. Szczególnie w dzisiejszych czasach, proszę Państwa, gdy widzimy okropność wojny, która dzieje się za naszą granicą, powinniśmy jednoczyć się w tym, aby nie dopuścić do tego, aby tragiczne historie mogły się powtarzać. Obecna sytuacja dla wszystkich nas jest takim zaskoczeniem. Myśleliśmy, że nasze społeczności europejskie już na tyle dojrzały, że wyzwoliły się od takich brutalnych zachowań. Widzimy jednak, że nie. Dlatego, szanowni Państwo, siła nasza może być tylko w jedności, w tym, że wspieramy się nawzajem i że dzięki tej jedności, tej wspólnocie będziemy mogli na trwałe przezwyciężać zło. Dziękuję bardzo.